Index. Rozmowa na 96 FM. Ważne sprawy Zielonej Góry. Komentarze, opinie, dyskusje. Od poniedziałku do piątku o 9:30.
Dzień dobry, witam w poniedziałek w rozmowie na 96 FM. Maciej Noskowicz. Dzisiaj Państwa i moim gościem dr Marek Działoszyński, prezes Szpitala Uniwersyteckiego w Zielonej Górze. Witam serdecznie.
Dzień dobry panu, pozdrawiam wszystkich państwa.
Również dziękujemy za pozdrowienia. Jednocześnie informujemy, że jesteśmy w Index TV, w kanale YouTube'owym, jak również w naszych mediach społecznościowych, ale przede wszystkim na 96 FM. Panie prezesie, o kwestie zdrowotne, kwestie szpitalne dzisiaj chciałbym zapytać, stąd pana obecność. Najpierw zapytam o SOR, bo to jest chyba temat najbliższy, chociaż może brzmi to trochę <laughs> dziwnie, każdemu, kto przychodzi do szpitala odwiedzić swoich najbliższych na przykład. Tam się sporo dzieje, jeżeli chodzi o SOR. Co w tej chwili możemy powiedzieć, jeżeli chodzi o taką bieżącą działalność i bieżące użytkowanie?
To ja przypomnę, panie redaktorze, szanowni państwo, my SOR modernizujemy już kilka miesięcy. Ta modernizacja ma się zakończyć w listopadzie tego roku. Modernizacja polega na przebudowie określonych elementów SOR-u i jakby stworzeniu takiej bardziej przyjaznej powierzchni, czyli zwiększenie poczekalni, z prawdziwego zdarzenia punkt informacyjny i rejestracja pacjentów. Przesunęliśmy bar, który tam w tym rejonie był bardziej w lewo, tak żeby nie wchodziło się od razu do szpitala i do baru, ale jednak do tych części medycznych. Przepraszamy za utrudnienia, które w związku z tym w tym obszarze powstają, ale one są wymuszone tym, że pracujemy na żywym organizmie.
A na czym one polegają, panie prezesie? Że codziennie jest inna historia, tak to nazwijmy kolokwialnie?
No prawie tak można by było powiedzieć, dlatego że ekipy budowlane i te, które prowadzą tam pracę, no, kończą jeden element, przechodzą na następny. My w związku z tym przenosimy te części właśnie, w których obsługujemy pacjentów, ale staramy się im pomagać. Personel jest tutaj bardzo wyczulony. Dołożyliśmy, i tu dziękuję uniwersytetowi, dołożyliśmy też studentów, którzy czasami za rękę prowadzą pacjenta, bo trzeba gdzieś przejść takimi obszarami, no, w którymi normalna osoba, która pierwszy raz jest w szpitalu, by sobie nie poradziła. Także za to przepraszam, ale przypomnę, że inwestycja finansowana ze środków Ministerstwa Zdrowia to był konkurs, gdzie zajęliśmy bardzo wysoką pozycję. Ubolewamy nad tym, że ministerstwo ograniczyło nas tylko do kubatury poprzednio istniejącego SOR-u, więc nie mogliśmy tych funkcjonalności poprawić, troszeczkę go rozbudowując, bo byłyby to wydatki niekwalifikowalne.
Liczymy na to, że samorząd województwa dołoży nam 5 milionów złotych do tej inwestycji, bo tutaj pozyskaliśmy ponad 14 milionów z ministerstwa, ale koszty w trakcie już inwestycji urosły o kolejne 5 milionów. Czekam na decyzję, bodajże jutro ma zapaść decyzja zarządu województwa. Nowy pan marszałek obiecał, że pochyli się nad tym mocno, zna te problemy szpitala, także i bardzo dobrze wie, jak to ma być. Tutaj korytarz na prawo od wejścia jest już dość mocno wyremontowany, natomiast teraz prace przesuwają się w lewo od wejścia głównego, czyli od ulicy Wazów i jak mówię, tutaj pewne utrudnienia się pojawią.
A to już jest finisz, możemy tak powiedzieć, czy jeszcze za szybko? Bo mamy, pan mówi, że do końca listopada to jeszcze nie, tak?
Jeszcze finisz nie, ale na pewno jesteśmy już bliżej jak dalej, tak? Bo między innymi posadowiono nowy tomograf komputerowy. Tutaj też taka dobra, myślę, dla pacjentów, tych, którzy no, nie mogą skorzystać czasami z diagnostyki obrazowej w naszym szpitalu, która jest zaabsorbowana bardzo mocno pracą na rzecz samego szpitala i pacjentów szpitalnych. Od września uruchomimy też rezonans magnetyczny w formule komercyjnej. Będzie to robione po godzinach już pracy tej podstawowej ordynacji szpitala, ale deklarujemy, że badanie i opis tego badania będzie można uzyskać do tygodnia czasu, dlatego że no, wiele firm oferuje takie badanie, że natychmiast je zrobi, natomiast później na opis czeka się miesiąc i więcej, co powoduje, że tak naprawdę efekt końcowy jest uzyskiwany z bardzo dużym opóźnieniem. My to chcemy zrobić dużo szybciej.
Czekamy na SOR, bo to ważne z punktu widzenia wszystkich tych, którzy znajdują się w szpitalu uniwersyteckim. Chciałem pana zapytać o pańskie spotkanie ostatnio z posłami, z panem wojewodą w kontekście szeroko rozumianego bezpieczeństwa, bezpieczeństwa pacjentów, bezpieczeństwa samego szpitala, ale także nas wszystkich w kontekście tego, co dzieje się chociażby za naszą wschodnią granicą, bo nie jest tajemnicą, że państwo polskie chce wzmocnić te obszary, tak to nazwijmy.
Znaczy,
I co z tym wspólnego, tak zapytam kolokwialnie, ma szpital uniwersytecki?
no właśnie, wydaje się, że warto popracować nad swego rodzaju strategią, która powinna dotyczyć obszaru ochrony zdrowia i to w kilku elementach organizacji, ale także infrastruktury. Ja mogę powiedzieć o dwóch takich spotkaniach, które w ostatnim czasie się odbyły. Pierwsze to jest na terenie szpitala, w których uczestniczyli pan poseł Sługocki, pan senator Różański, pan marszałek Ciemnoczołowski. No i tutaj spotkanie dotyczyło jakby właśnie omówienia tych elementów, które z punktu widzenia strategii dla ochrony zdrowia są do podjęcia przez parlamentarzystów. Tak? Wydaje się, że jesteśmy już dzisiaj w takim czasie i w takich warunkach no, przyfrontowych, że warto by było jakąś inicjatywę poselską uruchomić, która spowodowałaby, że w przepisach różnego rodzaju albo w specustawie nawet znalazłyby się takie zapisy, które pozwolą bardziej dynamicznie realizować różnego rodzaju zadania w ochronie zdrowia, od właśnie infrastruktury po różnego rodzaju przeszkody formalne, typu uzyskiwanie pozwoleń budowlanych, tak, wpisywanie do planów, zagospodarowania urbanistycznego i tak dalej, po konieczność budowy obiektów, w których będą elementy zbiorowego chronienia i ja to tak potocznie nazwę, bunkry medyczne. Tak?
Ale czy po takich spotkaniach jakieś konkrety poza planami, poza strategią?
No tu się dużo dzieje, panie redaktorze, dlatego że po pierwszym spotkaniu i od niego minęło tylko parę dni, już byliśmy w dwóch ministerstwach w tym składzie trochę poszerzonym jeszcze, czyli był z nami pan poseł, oprócz pana posła Sługockiego, pan poseł Stanisław Tomczyszyn, był wojewoda, był marszałek.
No właśnie. I na ile możemy powiedzieć?
Byliśmy w Ministerstwie Obrony Narodowej, byliśmy w Ministerstwie Spraw Wewnętrznych. W sprawach wewnętrznych spotkaliśmy się z panem ministrem Leśniakiewiczem. On odpowiada za ten obszar właśnie obrony cywilnej. O tych kwestiach rozmawialiśmy. Tu pewien konkret, dlatego że my cały czas oczekujemy na decyzję Ministerstwa Zdrowia związaną z budową Lubuskiego Uniwersyteckiego Centrum Onkologii, tak zwane LUKO, gdzie mamy już pozytywną opinię OCI.
To za chwilę o tym, panie prezesie, jak pan pozwoli. Natomiast właśnie o tej obronie cywilnej jakbyśmy mogli więcej powiedzieć.
No tutaj jest ustawa o obronie cywilnej, jest pakiet rozporządzeń, brakuje takiego jednego technicznego, który bardzo precyzyjnie określiłby warunki techniczne, jakie muszą spełniać te bunkry medyczne. My właśnie rozmawiamy o tym w kontekście tego LUKO, dlatego że jak będziemy go budować i inne szpitale jak będą podejmowały jakieś inwestycje budowlane, to fajnie by było, gdyby był pewien wręcz wymóg, tak, budowania tej infrastruktury, która będzie służyła i miejscu schronienia, no bo przypomnę, że my tak na co dzień mamy stacjonarnie ponad 500 pacjentów w szpitalu, ale tutaj pracuje też 2200 osób, które obsługują tych pacjentów no, w ruchu ciągłym, tak? W związku z tym, gdyby się coś działo, to trzeba ich dalej schować, zająć się nimi, a jeszcze na dodatek leczyć, więc trzeba zbudować tę infrastrukturę schronienia i także taką, w której będzie można pacjenta urazowego, politraumowego przyjąć, rozpocząć proces leczenia, a później zrobić łóżka i to chcemy robić właśnie w podziemiu tego Luko i te wyjazdy między innymi temu służą.
Ale klamka jakaś zapadła, można tak powiedzieć, jeżeli chodzi?
Klamka jeszcze nie zapadła, ale wydaje się, że jesteśmy na dobrej drodze i bardzo mocno wsłuchiwano się w te argumenty, które myśmy przedstawiali na tych spotkaniach.
Marek Działoszyński, przypomnę, prezes Szpitala Uniwersyteckiego w Zielonej Górze, naszym gościem jest. Kropka na antenie, ale tylko na antenie, bo jesteśmy w Index TV i także na kanale YouTube'owym. Proszę być z nami. Panie prezesie, wywołał pan ten temat, ale oczywiście i tak o ten temat, o tę sprawę zapytał.
I tak by pan zapytał.
Dokładnie, Lubuskie Centrum Onkologii, no bo ten temat powraca jak bumerang, temat związany ze zdrowiem, ale także to jest temat polityczny, nie ukrywajmy, bo politycy też tutaj będący w tym studiu, bez względu na to, jaką rolę prezentują i poglądy, to każdy chce, żeby ta onkologia była.
No tak, to jest.
Natomiast dzisiaj pytanie jest takie, kiedy ona będzie i w którym miejscu my jesteśmy, jeżeli chodzi o Lubuskie Centrum.
Panie redaktorze, szanowni państwo, no to polityczny to był do momentu, kiedy składaliśmy wniosek i mogliśmy pracować nad warunkami konkursu. No, ktoś zdecydował, że te pieniądze z Funduszu Medycznego na inwestycje związane z budowaniem ośrodków onkologicznych będą wydawane w ramach procedur konkursowych, a w związku z tym myśmy rzeczywiście, i tutaj bardzo dziękuję szczególnie panu posłowi Sługockiemu, za to, że wspierał nas w rozmowach z Ministerstwem Zdrowia w zakresie pewnych poprawek jeszcze zanim konkurs został ogłoszony, do regulaminu, bo no, były takie elementy, które były trochę wykluczające dla na przykład naszego województwa, tak? I w związku z tym takie poprawki zgłosiliśmy i one zostały uwzględnione. No, czyli jakby stworzyliśmy sobie możliwość podrasowania tego wniosku w formalny, legalny sposób wynikający z regulaminu konkursu. Natomiast od momentu, kiedy konkurs został ogłoszony, bo do samego konkursu musieliśmy uzyskać OCI, czyli to jest ocena celowości inwestycji w ochronie zdrowia i tu wiele parametrów też musieliśmy spełnić, żeby to dostać. Uzyskaliśmy to OCI, złożyliśmy wniosek i teraz czekamy na jego realizację, czy na ogłoszenie wyników konkursu. Jeśli dostaniemy środki, to będziemy budować obiekt za blisko 300 milionów złotych z pełnym wyposażeniem. Przypomnę, tam mają być kliniki hematologii, urologii, chirurgii onkologicznej i torakochirurgii z poradniami. Tam też w tym kompleksie ma być kuchnia i stołówka dla pacjentów i dla personelu. I tam ma być cały pion Eksploatacyjny i transportowy szpitala, a także części techniczno-magazynowe. Ale jakby budując to, uznaliśmy, że warto zrealizować jeszcze jeden element, czyli element służący obronie cywilnej, a także możliwości leczenia w czasach kryzysu czy konfliktu zbrojnego. I w związku z tym kondygnacja -1, którą już mieliśmy zaplanowaną, chcielibyśmy ją przeprojektować i stworzyć takie jej elementy, które będą służyły miejscu zbiorowego schronienia. To jest możliwe i jest do zrobienia, tylko będzie wymagało dodatkowych środków albo przesunięcia środków właśnie na ten element. I uznaliśmy, że niezbędne w tego typu szpitalu jak nasz, który jest szpitalem wielospecjalistycznym i tutaj na południu spełnia taką kluczową rolę województwa, żeby zbudować ten szpital podziemny, czyli taki element szpitalnego oddziału ratunkowego, OJOM-u, a potem miejsc do leczenia tych najbardziej potrzebujących pacjentów.
Czyli rozumiem, że ten wniosek, który teraz państwo złożyli, on jest lepszy merytorycznie, pełniejszy niż ten poprzedni?
No paradoksalnie ja o tym mówiłem na poprzednim spotkaniu z panem, że jeszcze dołożyliśmy tam PET.
Tak, ja pamiętam, że właśnie, że nawet lepiej, że ten konkurs został cofnięty. No
Lepiej to zobaczymy, jaki będzie efekt, bo myśmy tam byli...
nie, no na razie teoretyzujemy oczywiście, tak?
No właśnie, jak będziemy jego dalej beneficjentem, to lepiej, bo tam nie mogliśmy w tamtym czasie dołożyć elementu PET-a i scintygrafii, a tu już możemy to zrobić, bo wpisaliśmy to do mapy transformacji medycznej.
I ja wiem, że do pana nie powinno to pytanie zostać adresowane, ale jest pan moim gościem, jest pan prezesem szpitala, dlatego zapytam, czy pan się nie obawia, że to słowo czekamy po prostu się przedłuża? No bo ile można czekać? Wiem, że to jest pytanie pewnie do władz, natomiast czekamy, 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 pacjenci też czekają i co?
No, my jesteśmy gotowi, jak powiedziałem, tak? Jeśli dostalibyśmy te środki, to przypomnę, że my ogłosiliśmy w sprawie tej inwestycji konkurs architektoniczny z własnych środków. Jesteśmy po rozstrzygnięciu tego konkursu, dysponujemy koncepcją, piękną wizualizacją, którą już też u Państwa pokazywaliśmy. I ta ścieżka, którą my wymyśliliśmy, skróciłaby bardzo procedury inwestycyjne, te początkowe przynajmniej, bo my tak naprawdę mamy już wyłonionego wykonawcę projektu. Poszerzylibyśmy ten projekt jeszcze o te elementy infrastruktury krytycznej, ale już byśmy byli w trakcie. Ja rozumiem, że zawirowania związane i ze zmianą obsady personalnej w Ministerstwie Zdrowia, no być może to trochę wydłużają, ale rzeczywiście jesteśmy już trochę niecierpliwi.
No właśnie, bo jak pan mówi, że jest pan niecierpliwy, no to pacjenci podejrzewam jeszcze bardziej. Natomiast chciałem zapytać, co z onkologią zielonogórską w ogóle, poza tym lubuskim centrum, jeżeli chodzi o szalenie ważną gałąź.
No, tutaj mieliśmy mniej szczęścia w konkursie onkologicznym, mimo że jesteśmy ośrodkiem Solo 3, czyli jedynym tym na poziomie referencyjnym trójce.
No tak.
Nie uzyskaliśmy środków z KPO. Pracujemy teraz wspólnie z Urzędem Marszałkowskim i ludźmi od środków unijnych, żeby maksymalnie wykorzystać środki z funduszy europejskich na rzecz województwa lubuskiego.
To jest takie inne źródło finansowania niż KPO krajowe, znaczy środki pochodzą też ze środków europejskich, ale są dedykowane do województwa bezpośrednio i tutaj te służby z nami pracują. Chcielibyśmy, one tam są trochę bardziej ograniczone, dlatego że mogą być wykorzystane na AOS, czyli tą ambulatoryjną opiekę specjalistyczną i tak zwane procedury jednodniowe, czyli tutaj Unia nie chce trochę wspomagać leczenia na łóżkach stacjonarnych. Stąd musieliśmy po nieuzyskaniu tego, co wszystko już mieliśmy zaplanowane w KPO, tym krajowym, na onkologię, przemodelować cały ten pomysł. No ale chcemy dalej zrobić tak, żeby zwiększyć jednak ilość łóżek dziennych w oddziale onkologicznym, kosztem nawet stacjonarnych, ale to jest jakby też pewien trend medyczny, tak? Leczenie onkologii już coraz bardziej zostaje skrócone albo do procedur jednodniowych, albo nawet do formuły domowej, tak? Bo są już urządzenia i technika poszła kawałek dalej i możliwość podania określonych leków także jest możliwa albo jednodniowo w szpitalu, czyli pacjent nie musi tutaj stacjonarnie przebywać, albo nawet dostaje takie urządzenia do domu. No i staramy się maksymalnie wykorzystać. Mamy zapowiedź tutaj także władz wojewódzkich, samorządu wojewódzkiego, że będą starali nam się w tym jako szpitalowi uniwersyteckiemu pomagać.
No to czekamy na to, ale jeszcze jedno pytanie zadam a propos Lubuskiego Centrum Onkologii, bo pan przed chwilą powiedział, że się trochę niecierpliwi. Na bazie pańskiej wiedzy, rozmów z posłami, z ministerstwem, ma pan jakiekolwiek informacje, że to będzie, nie wiem, za miesiąc, za dwa, jeszcze w tym roku, czy jest cisza i czekacie państwo?
Nie, takich informacji nie mamy, dlatego że to jest najprawdopodobniej uzależnione od tego, jak swego rodzaju niezależni eksperci ocenią szybko i ile tych wniosków tam jest, ilu jest tych ekspertów, tak? Natomiast my też, i to warto zwrócić na to uwagę, no my te inwestycje robimy ciągle na żywym organizmie. My nie mamy wolnych powierzchni na to, żeby sobie pozwolić, że coś tam zamykamy, przesuwamy albo budujemy. I jakby w nawiązaniu do pewnej logiki prowadzenia tych prac, którą mamy opracowaną, no to to, że wypadło nam to onkologiczne miejsce w tak zwanej LC, spowodowało, że nie mogliśmy, bo gdybyśmy tam zrobili już kilka oddziałów, to oddziały z głównego budynku byśmy przesunęli tam, uwolnili powierzchnię i moglibyśmy pracować nad innymi oddziałami, które także wymagają wsparcia, remontu czy doposażenia. To nas trochę blokuje, tak? Bo to jest naturalne, tak? My jesteśmy także w konkursie kardiologicznym, tak? Realizowanym właśnie z KPO Tutaj jesteśmy ośrodkiem na drugim poziomie, możemy ubiegać się o 20 milionów i to zrobiliśmy. Mamy pozytywne OCI i tutaj będziemy składać wniosek.
No właśnie, co z tą kardiologią, bo to jest też...
No to już mówię właśnie dlatego o tym, że to jest także element istotny z punktu widzenia pewnej epidemiologii chorób w naszym województwie, ale także w kraju.
Mhm.
Kardiologia zajmuje bardzo wyraźne i jakby czołowe miejsce w tych chorobach, których doświadcza polski obywatel. W związku z tym ten konkurs na 20 milionów, remont, sala elektroablacji, która jest do zrobienia w ramach tego, tylko nam się też czas skraca. Jak Państwo wiecie, tutaj czerwiec 2026 to jest swego rodzaju deadline, tak?
No tak, to jest deadline.
No i też byśmy chcieli już mieć te pieniądze i podpisywać umowy. No. Myślę, że też nie trudno wszystkim, którzy trochę mają pojęcia o procesach inwestycyjnych, rozumieć, że jeżeli taki wysyp pieniądza nastąpi w określonym czasie i będą krótkie terminy, to no, coraz trudniej będzie znaleźć dobrych wykonawców, a jeżeli już, to one będą znowu kosztować, tak? Bo rynek będzie decydował.
I ta cena pierwotna może być zupełnie inna po 2, 3 tygodniach.
No i tego się też trochę obawiamy.
Rozmawiamy o onkologii, rozmawiamy o kardiologii, rozmawialiśmy o SOR-ze. Czy coś jeszcze, jeżeli chodzi o tematy inwestycyjne, być może nawet mniejsze, będzie się działo w najbliższej przyszłości w Szpitalu Uniwersyteckim?
No, czekamy na fundację TVN, bo ona będzie robiła takie miejsce wyciszeń. Tutaj współpracuje z naszymi psychologami, ale także na zewnątrz wyjdziemy, czyli w rejon, tak potocznie dzisiaj już bym powiedział, tej tężni solankowej. Tam takie ładne miejsce jeszcze będzie bardziej wyładnione, bym powiedział. Ta fundacja się zaangażowała, była tu u nas na rekonesansie, jesteśmy już po podpisanych umowach, więc prace będą uruchamiane.
A na czym będzie polegało to? Że będzie ładniej, tak?
No, miejsce wyciszeń to będą takie pomieszczenia, które będą służyły współpracy czy pracy psychologów z pacjentami, ale także z personelem, z rodzinami. Tutaj szpital to jest miejsce, gdzie jest dużo różnych euforycznych historii, bo ktoś wyzdrowiał, ktoś miał szczęśliwie zrobiony zabieg, ale jest też sporo traumy, tak? No, immanentnie towarzyszy tutaj wielu procedurom czasami zgon. To są różnego rodzaju takie traumatyczne przeżycia i chcielibyśmy, żeby były takie miejsca i ta fundacja nas wesprze, żeby można było spokojnie porozmawiać, udzielić wsparcia, pomocy i tak dalej. To bardzo mocno zaangażowani są w to nasi psycholodzy. No, drobne remonty będziemy robić jakby z luko Z Lugiem zrobiliśmy oświetlenie na neurologii. Teraz będziemy chcieli remontować i odmalowywać naczyniówkę. Wyremontowaliśmy, jak przypomnę, wyremontowaliśmy oddział interny, oddział laryngologii. Takie remonty bieżące swoją ekipą także realizujemy. Jeśli posiadamy na to środki, to spokojnie staramy się poprawiać komfort tych oddziałów. Szereg zakupów realizowanych także ze środków unijnych, które doposażają czy wymieniają sprzęt na nowszy, lepszy, technicznie bardziej zaawansowany.
Dużo zależnych sytuacji od finansów, nie ma się co oszukiwać, szpital nie jest wyjątkiem.
Tak, medycyna jest chyba jedną, nie wiem czy nie drugą po militariach obszarem, który jest bardzo kosztowny i jest bardzo dynamicznie rozwijający się, więc coś, co ma 3 lata, często już jest przestarzałe technologicznie i nawet jak jest sprawne technicznie, to już nie nadaje się do realizacji nowych procedur.
Marek Działoszyński, prezes Szpitala Uniwersyteckiego w Zielonej Górze. Panie prezesie, bardzo serdecznie dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo i zapraszamy we wtorek, czyli jutro o stałej porze, czyli o 9:30 na rozmowę na 96 FM. Dziś to wszystko. Maciej Noskowicz. Do zobaczenia, do usłyszenia.
Rozmowa na 96 FM. Ważne sprawy Zielonej Góry. Komentarze, opinie, dyskusje. Od poniedziałku do piątku o 9:30.